No, dzień dobry Państwu. No cóż, tak to właśnie jest, że żeby robić MLM, to trzeba być trochę zwariowanym i szalonym. Bo cóż, nie każdy położy się na hamaku, na placu zabaw i nagra swój film biznesowy. Zapraszam Państwa dzisiaj na kolejny odcinek. Dzień dobry Państwu, witamy w górach. Tu właśnie dzisiaj znajduje się moje biuro i stąd będę do Państwa dzisiaj przemawiać. Znajdujemy się w Koniakowie. W Koniakowie, proszę Państwa, jest taki fantastyczny widok, jaki widzicie za moimi plecami. Koniaków i Istebna. Niektórych rzeczy po prostu nie wolno robić w biznesie, bo jeśli zrobimy, to spadniemy właśnie w taką przepaść. Czego na przykład nie wolno robić w MLM-ie? Siedzę sobie tutaj na kamieniu i kręcę dla Ciebie film z ręki, <laughs> żeby w tych pięknych okolicznościach przyrody opowiedzieć Ci o tym, w jaki sposób nieświadomie możesz zabijać swój biznes. No cóż, lepiej by było, gdyby nikt z nas tego po prostu nie robił, ale często bywa tak, że dzieją się takie rzeczy. Dzieją się takie rzeczy, że poza biznesem większość ludzi niestety, ale bardzo często roznosi plotki. I tak to się jakoś podziało, że dobre informacje rozchodzą się tylko w 20%, a złe informacje w 90% albo czasem nawet 100%. No oczywiście, jeżeli ktoś komuś kupi kwiaty, jeżeli ktoś komuś powie komplement, jeżeli ktoś zrobi coś dobrego, miłego, fajnego, no to być może ktoś tam się dowie i w jakiś sposób to skomentuje. Ale jeżeli dzieje się jakaś sensacja, to nie tylko w telewizji, ale również po prostu ludzie między sobą uwielbiają sensacje, a w szczególności negatywne.
Przed czym należy się przestrzegać w biznesie? Przed czym należy się w szczególności przestrzegać w marketingu sieciowym? Po pierwsze, nie obgaduj swojego sponsora, ani żadnego jego sponsora. Więc nie obgaduj swojej górnej linii rekomendacji. Dlaczego? Dlatego, że jeśli będziesz to robił, nieważne w jakiej grupie ludzi, czy wśród swoich liderów, dystrybutorów w systemie, czy wśród crossów, generalnie jeżeli będziesz obgadywał górną linię sponsorowania, to co później powiesz, żeby zarekomendować spotkanie z nimi? Co później powiesz, jeśli najpierw obgadujesz swojego sponsora ze złej strony, a później chcesz zaprosić na spotkanie, które on poprowadzi twoich ludzi w swojej organizacji? Jak ich zaprosisz? Jak ich przekonasz, że jednak nagle okazuje się, że jest to fajny człowiek, mądry człowiek, który ma do powiedzenia dużo dobrych, ciekawych, mądrych rzeczy? Po drugie, nie obgaduj ludzi ze swojej organizacji. Jeżeli traktujesz siebie jako sponsora, jako lidera, jeżeli masz w swojej organizacji wiele różnych osób, albo nawet i kilka osób, to nie ma żadnego znaczenia. Po prostu nie obgaduj jednych przy drugich. Zastanów się. Mądrzejsi z nich pomyślą sobie, okej, skoro on teraz obgaduje tego drugiego, czy tą drugą, to w takim razie, czy nie jest tak, że przy nich obgaduje mnie? I powiem Ci, że najczęściej właśnie tak jest. I jest to bardzo ważny element, który często wielu osobom lubi wymknąć się spod kontroli. Nie dopuść do tego, żeby stało się to również u Ciebie. Dlaczego? Dlatego, że jest to kolejny element, który potrafi zarżnąć nasz biznes. Jest to kolejny element, który spowoduje, że robisz po prostu w sposób automatyczny sobie autosabotaż. Jeżeli obgadujesz ludzi w swojej struktury, to na przestrzeni czasu oni przekazują sobie te informacje dalej, a wiemy, jak rozchodzi się plotka. Otóż tak, że bardzo często cierpi na tym cała Twoja organizacja, a w związku z tym cały Twój biznes. Po trzecie, nie obgaduj swoich krosów. Jeżeli Ty będziesz obgadywał swoich krosów, to oni wcześniej czy później będą obgadywali Ciebie, bo te informacje oczywiście się rozchodzą. Wiemy o tym, że negatywne informacje rozchodzą się prawie że w 100%. Jeżeli Twoi krosowie będą później obgadywać Ciebie, to w sposób automatyczny podburzy to Twój autorytet w Twojej organizacji, co również spowoduje, że Twój biznes będzie się walił zamiast budował, albo że będziesz po prostu robił sobie autosabotaż. Wiele jest ludzi niestety takich, którzy kompletnie nie mają świadomości, że taki proces zachodzi w ich organizacjach.
Jeżeli masz powiedzieć coś złego o ludziach, z którymi współpracujesz, albo też takimi, z którymi nie współpracujesz, jeżeli zajmujesz się marketingiem sieciowym, to po prostu, jeżeli masz na myśli coś złego o kimkolwiek, nie mów tego wcale. Mów o dobrych rzeczach. Ile razy jest tak, że mówimy o tym, a nie robimy tego. Mówimy o tym, że multilevel marketing jest to biznes relacji, a skoro tak, to budujmy te relacje, a nie walmy ich. <laughs> Ile razy jest tak, że są ludzie, którzy budują swój biznes tylko po to, żeby zarabiać pieniądze. I ktoś patrzy ci w oczy i mówi, albo ty komuś patrzysz w oczy i mówisz, tak, zależy mi na tobie, na relacji z tobą, a potem okazuje się, że chodziło tylko o kasę. Nie dopuść do tego, bo to również zabije twój biznes. Tyle dziś chciałam ci przekazać w tych pięknych okolicznościach przyrody. I tylko tyle, ponieważ jestem dziś na wycieczce, nie pracuję, ale postanowiłam podzielić się z tobą w tą piękną pogodę, tymi informacjami, które bardzo często są śmieszne, ale niewątpliwie w negatywny sposób potrafią wpłynąć na nasz biznes. Nie dopuść do tego. Nie spowoduj tego, żeby w sposób automatyczny to, co budujesz, rozsypywało się poprzez własną bezmyślność. Po prostu dbaj o relacje, mów o ludziach dobre rzeczy, nie podsycaj tego, co jest złe, nie komentuj tego, co jest złe i w ogóle nawet nie pisz komentarza, że brak komentarza, bo to też jest komentarz. Dzięki za uwagę, pozdrawiam serdecznie, agnieszkasztafińska.pl. Zapraszam Cię na kolejne moje filmy. Dodam jeszcze dwa słowa. Kiedy stoisz nad przepaścią, tak jak tutaj za mną jest ta przepaść i masz za sobą przykre doświadczenia, bo to też często się zdarza, to nie oglądaj się za siebie, byś nie wpadł w tą samą przepaść, tylko po prostu idź przed siebie. Idź na górę, idź na szczyt, ponieważ to właśnie na szczycie są takie fantastyczne widoki. Czasami jest tak, że jesteśmy sami na tym szczycie. Widzisz, sama jestem na tym szczycie i sama muszę sobie nieść tą kamerę. Pewnie, że w dwójkę byłoby prościej, ładniej, łatwiej, piękniej. Ale cóż, wyszło tak, że sama niosę kamerę, sama idę na szczyt. Często jest tak, że kiedy jesteś liderem, po prostu zostajesz sam. I to nic nie szkodzi. Nie oglądaj się za siebie. Rób to, co czujesz. Rób to, co jest zgodne ze sobą, z tobą. A na szczycie wygląda tak.